Cześć!
Hello. Cześć, hello.
<laughs> Kowalskie dwie tym razem.
<laughs>
E, słuchajcie, chyba tak naprawdę to będzie kontynuacja e, oceny, o właśnie, kontynuacja oceny naszego oświetlenia.
No. Mhm. Naszego oświetlenia.
E, nie wiem, czy pamiętacie, jak dawno temu albo i niedawno był nagrywany ostatni film e, z właśnie z początkami tej lampy.
Mm. No tak, z tym pilotem było i...
No, ale ten, ale no powiem tak. Jestem mile zaskoczona tym, że przy tych dwudziestu dziewięciu watach, ja wiem, że jeśli chodzi o ledówki, to trochę inaczej tam się to wszystko mierzy i bardziej lumeny i tak dalej, i tak dalej.
A.
No ja szczerze mówiąc trochę się bałam, że tego światła będzie za mało, ale powiem Wam szczerze, że e, takiego e, wzrostu roślin w ciągu dziesięciu dni czy jedenastu to jeszcze nie widziałyśmy.
A. A. No, to, to, to jeszcze nie widziałyśmy.
Tak, naprawdę e, i tak zarosło, zresztą to co widać e, już do tafli wody.
Mm. To dużo zarosło.
Jedyne braki światła, e, które mogłabym e, tutaj zauważyć, to jest tutaj o ta roślinka, której nazwy nigdy nie pamiętam, ale jest to jedyne, jedyny punkt w tym akwarium teraz na dzień dzisiejszy, gdzie widzę, że trochę tak jakby listki zaczynają żółknąć. Podejrzewam, że jest to brak światła, dlatego że cały czas wszystko było ok. One rosną, one, one zaczęły iść do góry, ale, ale jednocześnie te listki gdzieś tam troszeczkę zaczęły żółknąć. Chyba że przez szybszy wzrost zaczęło im brakować jakiegoś tam składnika. No ja dzisiaj robiłam testy.
A. Testy.
No i tak, woda beton, no ale to jesteśmy przyzwyczajeni, że w kranie mamy dwadzieścia jeden stopni twardości ogólnej, więc szału nie ma.
No. No. <laughs>
No ale, ale jakoś to wszystko tutaj funkcjonuje, tak jak widać i um, no i, i, i większych braków tutaj nie obserwuję. No też dlatego, że te rośliny nie są jakieś nie wiadomo jak wymagające, tak?
No.
No bo umówmy się, że kryptokoryny, ludwigie i tam jakaś rotala, no to, to nie jest to, e, że tak powiem, szczyt skomplikowania, jeśli chodzi o, o, o hodowlę roślin.
No.
Także e, nie wiem, zobaczymy. Ja tutaj na razie niczym nie, nie nawożę. Robiłam dzisiaj testy, też robiłam żelazo, robiłam... E, Co ja tam robiłam jeszcze? Mm, już nie pamiętam. Żelazo mam zero. Mm, P O cztery mam e, tam dwadzieścia pięć setnych, więc też jakoś, e, no jest widoczny na początku. Na początku jak mierzyłam po, chyba z pół roku temu po założeniu akwarium, to było wszystko na zero.
No.
Za to azot jest dwadzieścia. No ale jest to taka, taka jeszcze norma. Rybom to nie szkodzi, więc, więc niech sobie będzie. Rośliny też nie odnotowują przez to jakiegoś, jakiegoś tam ubytku. Co jeszcze?
No.
Zauważyliście, że, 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 że jakaś tutaj rura filtr. Tutaj, tutaj koło, koło tej, koło, koło, czu, dobra, dobra. Koło czubka tej, tej, tej czerwonej roślinki jest, jest taka rura i, i, i to jest filtr.
No, no ale o filtrze już chyba to, co miałyśmy powiedzieć, to powiedziałyśmy.
Mm.
Więc filtr na razie...
Ja na razie się odłączam.
<laughs> Odłączasz się na razie? <laughs> Okej. Filtr na razie jest w porządku. Działa, no działa. Nie mam żadnego mechanika wrzuconego typu filtr wewnętrzny, bo, bo, bo nie widzę, żeby coś się działo negatywnego w akwarium. No, te testy dzisiaj wyszły nie najgorzej. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Aha, Boże, zapomniałam zupełnie. Jakoś w takim rekordowym tempie ta setka się, że tak powiem, tutaj zdarzyła, bo jeszcze jakiś czas temu dziękowałam, że, że jest Was obserwujących czterysta osób, teraz już jest prawie pięćset. Tym razem się nie spóźnię i nie wpadnę po, pięć, to po przekroczeniu pięćsetki, tylko jestem teraz wcześniej i, i już um, za każdy, jakby za każdą osobę z osobna, która gdzieś tam e, się tutaj do mnie, e, do mnie wpada na ten kanał i, i ogląda, to bardzo dziękuję. Mm. Ja już mówiłam wiele razy, że jest to dla mnie ogromna frajda i, i tym bardziej jak widzę, że ktoś mówi: Kowalska, nagraj coś w końcu, to, <laughs> to się bardzo cieszę. No i co? To chyba tyle. Muszę, muszę jakąś helenkę tutaj, yy, że tak powiem, wrzucić, albo, albo dwie helenki, albo trzy, bo rzeczywiście tych małych ślimaczków, <laughs> tych, tych małych, tych małych ślimaczków mi się tutaj namnożyło i, i rzeczywiście jest ich sporo.
Dawaj już już, no mamo.
Trochę chyba za dużo już. A tak poza tym to co, no? Czeka mnie niezła przycinka i to tak widzę, jeśli te rośliny będą tak rosły, jak rosną teraz, no to ta przycinka będzie, yy, będzie całkiem niezła, bo one yy, rosną. Miałam takie wrażenie, że coraz szybciej. Od kilku dni po prostu co rano wstaję i widzę, że te rośliny są większe i większe i większe. I naprawdę nigdy tak nie było wcześniej, bo światło było dużo mocniejsze, no bo przecież było dużo więcej e, ilumenów i, i wat i tak dalej, i tak dalej. E, A jednak coś im tutaj pasuje, jakaś barwa, nie wiem, coś tam, coś tam im się zgrywa i, i, i rosną. No mam nadzieję, że nie zacznie im brakować składników odżywczych, bo nawożenie to nie jest to, co ja y, lubię najbardziej i, i no po prostu się na tym nie znam, więc nie chciałabym sobie tutaj narobić bałaganu.
Mm. I tutaj z tego miejsca pozdrowienia dla Tramala <laughs> i jego akwarium po, po urlopie. <laughs> Nie zazdroszczę, naprawdę, Tramal. Nie, nie, że się śmieję, po prostu e, nie, nie zazdroszczę. Aczkolwiek, aczkolwiek młoda Kowalska powiedziała, że jest, e, że jest e, piękne i jej się bardzo podoba, więc ja nie wiem, czy ja bym na twoim miejscu lała tam coś, żeby się tych glonów pozbyć. <laughs> No dobra, słuchajcie. Mm, kończę. Mm, idziemy z młodą grać w G T A.
Nie, na razie nie.
<laughs> Na razie nie chcesz? No dobra, to ma matka sama pogra sobie w G T A. O. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!